Dzień dobry, witam Was pięknie, zobaczcie, jaka piękna galeryjka samochodów za mną. I w takim miejscu jak Neogarage można szukać inspiracji i pomysłów na to, co robić z maluchem i jak go robić, bo wiecie co, tu naprawdę jest na co popatrzeć. I to tutaj zrodził się pomysł, idea koloru tego samochodu i tu będzie ten kolor, że tak powiem, mienił się na aucie, który stoi obok, ale nie mogę wam powiedzieć nad którym, chociaż wprawne oko, jak gdzieś tam daleko zajrzy, to może powie, o, to jest pewnie ten kolor. No ale kilka kolorów dużo wam pokazałem, więc może się okazać, że nie uda wam się zgadnąć. W każdym razie, no wiecie co, no to co się wydarzyło w ostatnim odcinku, no to są już takie naprawdę początki i widoki na to, że samochód się poskłada. Pierwsza rzecz, no to przygotowanie się do zrobienia silnika. To o ile, że części kupiłem i będę go składał, to jest jedno, ale jednak te wszystkie obróbki. Pojechałem do Pawła, który i ładnie zdjął głowicę i sobie wszystko popasował, przygotował, tu zeszlifował, tutaj przetoczył, tutaj podrobił, tutaj uszczeleczkę dorobił po to, żebym miał taki set, który sobie później osobiście poskładam, ale jak na razie najważniejsze było to, żeby w ogóle obrobić to wszystko. Ja nie mam takich maszyn, które pozwoliłyby mi to wszystko tak precyzyjnie obrobić. Nie mam maszyn do tego, żeby te silniki obrabiać, więc oczywiście muszę takie rzeczy zlecać. I cieszę się, że znam takich fachowców, którzy znają to stare rzemiosło jeszcze motoryzacyjne i po prostu takie rzeczy robią. I robią je swobodnie, bez jakiegoś tam opóźniania terminów, czy bez jakiegoś marudzenia. Po prostu planowanie głowicy wrzucone, splanowane. Obrobienie i dopasowanie się do cylindrów, jeżeli chodzi o ich wysokość, zrobione. I wszystko tak się popasowało. Byłem 4 razy na przymiarki, poskładaliśmy to sobie, żeby wszystko zobaczyć, czy jest ok. No i teraz nie pozostanie nic innego, jak nie spieprzyć tego <laughs> wszystkiego i złożyć to prawidłowo i zrobić jeszcze tam ileś elementów, które będę musiał dorobić w tym samochodzie, ale to już jakby jest oczywiste, jeżeli chodzi o obróbkę silnika. Dodatkowo to przez niektórych wyśmiane piaskowanie bloku. Hej, no może jak ma się miliony złotych, to można to sobie robić, oddawać do szkiełkowań i miliony złotych wydawać. Ja wam powiem szczerze, nie jest prawdą, że takiego bloku nie można wypiaskować. Jedyna prawda jest taka, że trzeba później bardzo, ale to bardzo, bardzo starannie to wyczyścić, wypłukać kanały, wszystko posprzątać, naprawdę usunąć wszystkie możliwe drobiny, oddać nawet do płukania i tak dalej, i tak dalej. Więc bez przesady. Da się to zrobić, pięknie się to oczyszcza, zwłaszcza przy tak zabrudzonym mocno silniku, jak był ten zabrudzony. Było to po prostu dużo skuteczniejsze i lepsze niż metody szkiełkowania. Chociaż te też doceniam, ale do dużo drobniejszych elementów, więc malkontenci. A zróbcie kiedyś coś. Trzymam za was kciuki, że wam się także uda. Mam taką nadzieję przynajmniej. No więc dobra, to mamy to za sobą, więc mamy za sobą kwestię przygotowania do składania silnika. Teraz będzie oczywiście potrzeba złożenia go. Więc tam też kilka ciekawostek zobaczycie w programie, ale jak na razie to wszystko już wiecie, co jest bazowe. To teraz szybko, przechodząc z powrotem, może nie tyle do koloru, co do samego nadwozia. Nadwozie w dużej części było naprawione blacharsko. Miało nowe elementy całego przodu, pasa i tak dalej, i tak dalej. Tam dużo rzeczy zostało włożonych. Natomiast jeżeli zastanawialiście się, czemu skrobałem ten samochód, a nie piaskowałem, to Chciałem mieć pewność, że każdy brud zdejmę ręcznie, mechanicznie przy użyciu rąk, ewentualnie szlifierki i będę w stanie wszystko to widzieć, jak to się odkrywa. Po kolei będę widział, jak zdejmuję kolejne warstwy, co pod nimi jest, czy się nie okaże, że gdzieś są tam wżery, dziury i to wszystko będę w stanie sobie ostukać, opłukać i posprawdzać. Zajrzeć w kilka takich bardzo newralgicznych miejsc, w które trudno jest zajrzeć. To też zrobiłem i zweryfikować, czy ta buda potrzeba ją rozgrzewać całą, czy można ją przygotować, zabezpieczyć specjalną chemią do tego, żeby została w całości tak, jak jest. No i okazało się, po trudnej pracy z tym nadwoziem, po skrobaniu naprawdę męczącym, fizycznym, ale takim, który trzeba było wykonać. Trzeba było wykonać, żeby być tego pewnym. Doszedłem do wniosku, że tak naprawdę jak zastosujemy nowoczesną chemię, powlewamy ją we wszystkie profile, powlewamy ją w kilka innych miejsc, uzupełnimy tylko dosłownie kilka mikroubytków, które się pojawiły, małych, niedużych, plus pospawam wszystkie te elementy, które tam są potrzeba, to wtedy nie będzie z tym żadnego problemu. I tak dokładnie się stało. Tak dokładnie się stało, że naprawdę wyczyściłem go do gołej blachy. Jakby to śmiałem się tam chyba w ujęciu w którymś momencie w programie, że wyskrobię, wydrapię sobie sukces i o ile nie jestem pewny, czy wydrapię sukces, chociaż maluch będzie sukcesem, o tyle na pewno usunięcie mechaniczne wszystkiego było fajną metodą, bo teraz jak już wszystko usunąłem, to teraz sobie tego podpiaskowałem po prostu później już na gotowo w kilku miejscach i wiem, że wszystko jest idealne, wszystko jest perfekcyjne, więc mogę sobie zalewać chemią, kłaść baranka, zabezpieczać, no bo wiadomo, że za chwilę kolejną drogą i kolejną ścieżką jest zrobienie blacharki i kładzenie lakieru, co po niektórych trochę może nawet zaskoczy. No ale to zobaczycie chyba w następnym odcinku. Więc rzeczywiście, no te elementy są wykonane i te zostały pchnięte do przodu. I żebyście mieli pełną świadomość, ja to nagrywam w Neogarażu, jest 3 tygodnie, 3,5 tygodnia do zakończenia programu, nie, prawie 4 tygodnie, przepraszam, do zakończenia programu. Więc to jest tak bardzo ciasno na żywo robione i tak bardzo stresogenne też przez to, bo <laughs> przecież ten maluch, no to tak, każdy sobie pomyślał, przecież co to jest za problem, robię najprostsze auto, jakie jest możliwe. No, tylko że problem polega na tym, że ono wcale nie jest takie proste. Tak okazuje się, że czasami dużo łatwiej jest zrobić konstrukcję, która robi się na bieżąco, na co dzień, niż przypominać sobie, wydrapywać gdzieś tam z tyłu głowy jakichś ostatnich fragmentów pamięci, które się ma, więc to wcale okazuje się nie jest takie łatwe, to już wam kiedyś tłumaczyłem, że no nie jest łatwe też dlatego, że po prostu wszystko już było. Natomiast mój maluch, mam nadzieję, że będzie robił fajne wrażenie. Mam pewien pomysł na niego, co zrobimy później, gdzie nim pojadę, gdzie to auto będzie prezentowane, ale jak na razie no trzymajcie kciuki, żeby iść dalej, bo tak, silnik mam obrobiony, przygotowany, właściwie zaczynam go składać. Nadwozie jest prawie już gotowe do prac blacharskich, takich finalnych, plus do za chwilę lakierowania. Wnętrze tapicersko Właśnie. Bajka. Jezus, teraz sobie o tym pomyślałem i przypomniałem, jak ono wygląda. Jest bajeczne i tyle. I wiecie co, najfajniejsze jest to, że oczywiście zaraz się okaże, że no, może się nie uda, może nie zdążę, może coś, ale to nie ma co się przejmować. Trzeba robić swoje, uśmiechać się i być dobrej myśli. Tak jak z tą historią z rowerami, nie wiem, czy pamiętacie. Tyle miłych słów od was usłyszałem na temat tego roweru, że to tak można robić i nie należy słuchać malkontentów, którzy mówią, że nie, no elektryczny to dla leniwych i tak dalej. To tak bardzo wam za to wszystko dziękuję, za to słowa poparcia, bo też tak, jestem tej idei, że można jeździć na tym, na czym się chce i tyle. Natomiast co jest ważne, projekt Maluch będzie piękny. Jejku, już się nie mogę doczekać też jeszcze jednej rzeczy. Projekt Maluch będzie kapitalnie wyglądał w słoneczku, a nadchodzi wiosna, lato i ja naprawdę zamierzam dużo nim jeździć po Polsce w wiele miejsc, więc na pewno sporo z Was osób będzie w stanie zobaczyć tego malucha. A teraz tak zamykając temat, zobaczcie, jeszcze raz, kolorki. O, i tam gdzieś jest kolor malucha. No bardzo podobny, bo jednak tam będzie lekka zmiana, ale gdzieś tam jest kolor malucha. Słuchajcie, pięknego dnia Wam życzę. Ja sobie wracam z powrotem do roboty, bo jednak tej roboty trochę jeszcze przede mną jest. A wy trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, bądźcie dobrej myśli i no i dopingujcie mnie jak możecie zawsze na zasadzie coś tam gazu i tak dalej, nie? A ja będę robił swoje, mam nadzieję, że Wam się to podoba i pozdrawiam Wam i dziękuję Wam za kolejny rewelacyjny wynik oglądalności. Pięknego dnia Wam życzę i wszystkiego cudownego. Czuj duch!